Dzień dobry, cześć Marcin.
Cześć Maćku.
Cześć wszystkim naszym tutaj osobom. Dzisiaj spotkaliśmy się z Marcinem na pół godzinki, żebyście wy sobie jedli lunch, a my będziemy słuchać, jak ten lunch jecie oraz rozmawiać na temat sztuka komunikacji z biznesem. Jak mówić, by zostać wysłuchanym. Kierujemy to do branży I T, ale prawdopodobnie nie tylko w tej branży to się przyda. Dobrze mówię?
Nie tylko, nie tylko, w każdej jednej.
To teraz pięć sekund naszej cudnej animacji i lecimy. No to Marcin w takim razie, jak to zrobić? Organizacyjnie jeszcze, aha, to jest pierwsze z pięciu spotkań z cyklu Horyzont Lunch. Codziennie w tym tygodniu od poniedziałku do piątku o dwunastej. I jeszcze raz muszę zrobić animację i potem to wytnę. <laughs> No dobra, Marcin, jak, jaka jest ta sztuka komunikacji z biznesem? Który to świat u nas, w naszym uniwersum, ty reprezentujesz? Jakby to był Marvel, to byś był chodził w garniturze.
Nie, to się nie wydarzy już chyba, mam nadzieję. Czyli jakie jest pytanie? Co zrobić, żeby się dogadywać z biznesem?
Tak, to możemy od tego zacząć.
Ja nie, to, co powiedziałeś, że to jest trochę adekwatne do wszystkich sektorów i wszystkich funkcji, i wszystkich branż, tak? Ja nie wiem, czy to jest o tym, jak się dogadywać z biznesem. Myślę o tym, jak, jak to jest, żeby się dogadywać z drugą, z drugą stroną, bo ja absolutnie nie mam takiego zada- taki, takiej perspektywy, że wiesz, że biznes to robi zajebistą robotę, a I T to jakoś daje ciała, bo nie umie się, bo nie umie się z tym biznesem dogadać. Myślę, że tak samo I T ma problemy do...
No pewnie, jest odwrotnie.
Nie, właśnie, właśnie chciałbym chyba nie stawać po żadnej ze stron, wiesz, chciałem po prostu powiedzieć, że, że i jedni, i drudzy, i pewnie trzeci, i czwarci mają problem z dogadywaniem się i musimy sobie przypomnieć w ogóle, że, że jesteśmy w tym razem, że mamy wspólny cel i że chcemy się dogadać. Jako dorośli ludzie, wiesz, podchodzimy do różnych relacji na podstawie albo z bagażem jakichś naszych doświadczeń. Może jak jesteśmy w I T, to pracowaliśmy z paroma biznesami, które miały nas w pompie i nie słuchały i nie chciały się dogadać, ale jakby to było podejść do tego kolejnego biznesu z jakąś taką czystą, pustą kartką i powiedzieć, słuchajcie, no mamy taki wspólny cel, usiądźmy i zacznijmy, zacznijmy o tym dyskutować. Myślę, że to jest o tym, że pytasz, jak, jak mówić, żeby być usłyszanym. Myślę, że to nie jest do końca o mówieniu, myślę, że to jest o rozmawianiu, a to jest duża różnica, tak? Czyli jak mamy dwie strony, które chcą coś powiedzieć i koniecznie chcą, żeby były wysłuchane, to z tego nie ma za bardzo rozmowy. Trzeba też zrobić miejsce na to słuchanie, trzeba zrobić miejsce na, na wymianę.
Yy, trzeba pamiętać o tym wspólnym celu, że chcemy coś razem osiągnąć, że jesteśmy w tym razem. No to jest dla mnie jakaś taka podstawa i w ogóle od tego bym zaczął. Ja rozumiem, że to może dla kogoś brzmieć, wiesz, trywialnie, ale tak zróbmy sobie rachunek sumienia, na ile to jest tak, że idziemy do tego biznesu i mamy perspektywę, o zróbmy coś razem, spróbujmy się porozumieć, a na ile mamy, muszą mnie wysłuchać, bo ja tu mam coś super ważnego do powiedzenia. No to wiesz, ty masz tę perspektywę, oni mają tę perspektywę i nic z tego nie wychodzi, nie?
Wiesz, bo często, często jest taka perspektywa w branży samej I T, jakby, że to my jako branża I T jesteśmy do robienia tego, co nam ten <laughs> branża biznesowa powie, nie? Więc y, takie może być też założenie. Plus siłą rzeczy, no to ten biznes zarabia na pensję tej branży I T, chociaż to ta branża I T powoduje, że to jest możliwe, ponieważ realizuje te projekty, które to technicznie umożliwiają. I
No właśnie i zobacz, zobacz, wetnę ci się, zobacz, jak my chcemy mieć fajną rozmowę, taką partnerską, rozsądną, gdzie się słyszymy nawzajem, gdzie się dogadujemy. Jak my wychodzimy na samym starcie z założenia, że tu ktoś jest, wiesz, czyimś sługusem i będzie robił mu dobrze, nie?
Mhm.
Bo ten ktoś płaci, a ten ktoś ten.
Mhm.
No to jest bez sensu. No jak nie wyjdziemy na tę, tę relację jakoś na równych warunkach, to nic z tego nie będzie, nie?
Wrzuciłem to, bo wydaje mi się, że często takie jest właśnie postrzeganie i to z obu stron. I wspomniałeś o celu. O tym też rozmawialiśmy tydzień temu, czy dwa tygodnie już temu na live'ie, który mieliśmy jeszcze wspólnie razem z Kubą. O tym też jest sporo w samym Horyzoncie Lidera i też na Discordzie tam kilka dyskusji na ten temat się właśnie wywołało.
Tak.
I to, to, to mówisz, że początkiem jest jakby ten cel, to to już mamy trochę za sobą.
Mhm.
No bo też kwestia, kto ten cel ma zdefiniować, no raczej nie ta osoba z I T, która przychodzi do biznesu. Czy tak?
Nie, no wi- wi- wiadomo by było, że, że, że w idealnym świecie przychodzi biznes, mówi, zobaczcie, mamy taki, taki cel, chcemy osiągnąć taką konwersję, pomóżcie nam z tym. Jeszcze w ogóle nie przychodzi z dziesięcioma gotowymi rozwiązaniami, tylko ma ów biznes trochę pokory i rozumie, że technologia też może dodać swoje pomysły i że właśnie jest to współpraca. No wiadomo, że tak było najlepiej, no ale jeśli przychodzi do nas jakiś bałwan z biznesu i zaczyna mówić zróbcie to, zróbcie to, no to ja wcale nie uważam, że technologia to ma tylko, wiesz, zamknąć oczy i jechać, tylko też są dla mnie w moim wyobrażeniu rozsądnym partnerem, którego warto wysłuchać, a nawet jeśli ja jako biznes nie chcę tej technologii wysłuchać, to może ta technologia i tak powinna trochę tupnąć nóżką i powiedzieć, słuchajcie, jakby słyszymy, chcecie, żebyśmy zrobili to i to i to, ale żeby zrobić to dobrze, musimy usłyszeć, po co to robimy, bo może to ma sens, a może to nie ma i pogadajmy trochę o tym, nie? Czyli żebyśmy nie wychodzili z takiego założenia, no jak biznes dał dupy i nie przyniósł nam fajnego celu, to my się obrażamy i będziemy tak jechać bez sensu. No nie, spróbujmy, wiesz, mam taką, taką anegdotę, taki przy, przykład z mojego życia, kiedy, kiedy ja byłem tym aroganckim dupkiem z biznesu, który tak przyszedł do I T.
Mhm.
Miałem takich fajnych chłopaków z Ukrainy, z którymi pracowałem i oni powiedzieli, stary, no mamy teraz dwie opcje i powiedz nam, którą chcesz, żebyśmy wybrali, nie? Jedna to będziemy cię po prostu słuchać i robić to, ale zaufaj nam, to jest bez sensu. Albo zaczniemy jakąś dyskusję i spróbujemy to popchać razem, nie? No i oczywiście możesz trafić na biznes, który jest bez sensu i powie, zamknijcie się, róbcie to, co ja mówię, no ale no, jak ktoś jest taki po drugiej...
Tak zrobiłeś jako ten arogancki dupek, czy nie?
Słucham? Nie, nie, no ja zacząłem z nimi współpracować i oni w ogóle mnie strasznie dużo nauczyli, dlatego ja pewnie mam więcej pokory do I T niż ktokolwiek w biznesie, bo ja uważam, że ja nigdy, znaczy nie, nie chcę powiedzieć, że nigdy nie podchodziłem do I T z wyższością, bo na początku podchodziłem, ale szybko mnie chłopcy sprowadzili na ziemię i szybko nauczyłem się, że, że mogę się od nich, że mogę od nich dużo wziąć. Dlatego tak bardzo przestrzegam przed taką narracją, że wiesz, co tu w I T powinniście zrobić, żeby temu biznesowi zrobić dobrze i tak do nich dotrzeć. No nie, to powinno działać w dwie strony, nie? W sensie i, i wy chcecie zrobić dobrą robotę, my chcemy zrobić robotę, widzisz, wszyscy chcą, wszyscy chcą dobrze, nie? Wszyscy mają dobre intencje, ale każdy jest jakoś tak przekonany o swojej zajebistości, że trochę zamyka oczy i mówi, dobra, dobra, to I T to tam pieprzy głupota, ale my to zrobimy po swojemu. No, no nie, no jak chcemy coś zrobić razem, to musimy o tym gadać, musimy się dogadywać, musimy właśnie rozmawiać, czyli nie tylko zastanawiać się, jak powiedzieć, żeby oni tak zrobili, tylko pójść na to spotkanie, może, może coś, może, może coś powiedzą, co będzie dla nas ciekawe. No.
To z per-, z perspektywy branży I T, do której ten przekaz aktualnie kierujemy, powiedz proszę jakąś jedną konkretną poradę, co mogą zmienić już dziś, żeby tam komunikacja z biznesem była lepsza. Coś innego niż ustalenie celu, bo to tego się nie robi w jeden dzień i to wymaga dalszej współpracy. Jakieś pierwsze, znaczy w sumie z tego, co powiedziałeś dotychczas, ja bym wywnioskował, że pierwsze, co można zrobić, to zmienić u siebie w głowie, tak?
Jak?
Prze-, postrzeganie tej całej komunikacji, że ona może wcale nie wygląda tak, jak my myślimy dotychczas.
Tak, no pewnie nie wygląda tak, jak myślimy do końca rzeczywiście, ale jak mnie pytasz o jedną radę, to może to zabrzmi trywialnie, ale po prostu kiedyś się z tego śmiałem, ale teraz bym naprawdę powiedział, że po prostu trzeba pójść ze sobą na wódkę, nie? I teraz jakbym miał to odtrywializować albo nie mówić, nie puszczać w świat, że alkohol jest rozwiązaniem naszych problemów, to bym po prostu powiedział, że trzeba się, że trzeba się do kogoś zbliżyć, nie?
Tak, nie puszczamy.
Zobacz, jeśli Zaje- jeśli ci zajedzie drogę ktoś, kogo nie znasz, to masz zupełnie inną reakcję niż, zajedzie, niż jak ci zajedzie drogę twój kumpel, nie? Jak ci zajedzie drogę twój przyjaciel albo zrobi jakiś kwas twój przyjaciel, to w pierwszym kroku zakładasz jakieś jego dobre intencje. I wiesz, dzwonisz do niego i mówisz, ej stary, wszystko okej, tam dobrze ci się jechało, nie wiem, co się stało, że zajechałeś mi tą drogę, albo co się stało, że napisałeś takiego maila. Natomiast jak napisze ci maila ktoś, kogo nie znasz, jakiegoś ostrego, no to stwierdza, że to jest arogancki dupek i pewnie jeszcze gorszych tam inwektyw czy inwektywów używasz. Jeśli ludzie są nam bliżsi, to zupełnie inaczej postrzegamy to, co robią i dopuszczamy, że, że tam jest jakaś dobra intencja. Jeśli ktoś jest od nas daleko, to bardzo ciężko jest nam tą intencję dobrą dopuścić. W związku z czym w pierwszym kroku zrobiłbym wszystko, żeby się zbliżyć do tych ludzi, nie? Czyli jeśli, nie wiem, ja pytałeś mnie, czy, czy mam jakieś, jakąś anegdotę, albo czy mam jakiś case study, albo coś tam, no to mam z takiej firmy, w której po, poszedłem gadać z I T i oni mi zaczęli rysować waterfalle na najbliższe tam sześć kwartałów. I ja wiedziałem, że wiesz, że jak ja nie przeskoczę z nimi na agile, jak nie będziemy mieć małego zespołu, który zwinnie będzie cisnął wspólnie fajne rzeczy i nie będzie się dogadywał, to nic z tego nie będzie. I po prostu zapakowałem cały swój biznesowy zespół, oni akurat byli w innym mieście, wzięliśmy takiego wana dziewięcioosobowego, wypożyczyliśmy, pojechaliśmy tam i po prostu przez trzy dni z nimi siedzieliśmy, gadaliśmy, właśnie chodziliśmy na imprezy, byliśmy na paintballu razem, zamawialiśmy jakieś żarcie i po prostu się poznawaliśmy, tak żeby oni pomyśleli, okej, jak on do nas przychodzi i coś mówi, to może go chociaż posłuchajmy, bo przecież jak graliśmy w tego paintballa, to on nie był takim strasznym chamem albo idiotą. To może, może coś tam jest. Wiesz, żeby po prostu doprowadzić do sytuacji, w której i my, myśląc o tej komunikacji, to co ty powiedziałeś, że jest trochę inna niż zakładaliśmy, ale też oni, że opuścimy trochę gardy, nie? Ja powiedziałem wcześniej, że dorośli ludzie wchodzą w relacje z jakimiś przekonaniami na podstawie swoich dotychczasowych doświadczeń i często to jest takie, wiesz, uzbrojenie na zasadzie o, oni tu przyjdą, przyszedł nowy ten koleś do biznesu, to on zaraz będzie coś chciał, to my mu pokażemy, nie? I w drugą stronę to działa tak samo. Ja teraz mówię, o, weźmy ten oddech, spróbujmy trochę zluzować, spróbujmy się poznać, spróbujmy zacząć ze sobą gadać. Nie oczekujmy, że się dogadamy pierwszego dnia, ale rozpocznijmy ten proces. To, to byłaby moja najważniejsza rada w ogóle do komunikacji w ogóle. No.
Nie oczekujmy, że się dogadamy pierwszego dnia.
No tak. Ale w sumie to, co powiedziałeś, tak?
A ty się tak doga- a ty się tak dogadujesz, ty się tak dogadujesz ze wszystkimi pierwszego dnia, wiesz jak to jest, nie?
Ja się mało z kim dogaduję generalnie.
No właśnie.
Wspomnia... Dajcie znać nam, please, na czacie, jakie byście podejmowali wy z kolei próby, albo jakie może macie ze sobą już przejścia. Wspomniałeś, Marcin, o tym, że wziąłeś zespół I T na integrację, ale tu też chodzi o to, co może zrobić nawet nie tyle zespół I T, co jakaś pojedyncza po prostu indywidualna osoba w tym zespole. Masz bardzo bogate doświadczenie to biznesowe, miałeś pod sobą nie jeden zespół technologiczny. Co może zrobić programistka czy lider, przychodząc do ciebie, co by spowodowało, że może to rozpocząć jakąkolwiek zmianę, jeżeli ta zmiana w ogóle jest potrzebna?
No ja uważam, że, co, że, że, że jeśli rzeczywiście chcemy mieć zmianę, to musimy zacząć ze sobą rozmawiać, ale nie w taki sposób, wiesz, stricte zadaniowy, tylko musimy sobie zacząć budować relacje. I teraz ja tak, ja, ja tak mam, że jakby do mnie przyszedł ktoś z I T i powiedział, hej, słuchaj, ja jestem w tym zespole I T, pracujemy ze sobą, mam jakąś obserwację, czy możemy pogadać dziesięć minut, to ja bym znalazł te dziesięć minut i bym po prostu pogadał, nawet jakbym był najbardziej zapracowanym biznesowym typem na świecie. Teraz oczywiście mam świadomość, że niektórzy ludzie w biznesu mają to, wiesz, w pompie i w ogóle nie będą, kto tam ktoś się do mnie odzywa. No ale w tym kierunku bym szedł. Jeśli ja nie mogę się przebić, jeśli ja jako deweloper nie mogę się dogadać z jakimś biznes, z biznesu, to bym poszedł do trzech swoich kolejnych kolegów i mówię, hej, słuchajcie, musimy zacząć z nimi gadać, wymyślmy coś. Bym poszedł do swojego szefa i powiedział, słuchaj, my próbujemy z nimi zacząć gadać, ale to nie wychodzi, może ty spróbuj. Wiesz, no właśnie to, co mówię, na początku jest jakiś mur i trzeba znaleźć jakiś sposób na niego. Nie obrażać się na rzeczywistość, każdy się trochę okopuje na swoich pozycjach, nie dlatego, że jest głupi, tylko dlatego, że chce zrobić robotę i nie chce, żeby mu inni przeszkadzali. Wychodzimy z takiego założenia, że my mamy monopol na wiedzę, jak zrobić coś dobrze i nie chcemy, żeby nam inni przeszkadzali. No, wiemy, że to nie jest prawda. Jeśli chcemy coś zrobić wspólnie, to musimy, musimy rozmawiać. Więc zacznijmy szukać tego sposobu. Napiszmy, zadzwońmy, wpadnijmy do biura, nie wiem, kupmy ludziom kawę, powiedzmy, hej, kupiłem wam kawę, chcecie kawę? Wiesz, nie wiem, zróbmy czyjeś urodziny akurat, jeśli wypadają, albo umówmy się na obiad. Nie wiem, jak nic nie działa, to poprośmy naszego szefa, nie? Jakby to wyeskalujmy, ale nie na zasadzie to są idioci, tylko na zasadzie hej, chcemy zacząć ze sobą gadać, pojedźmy do nich, wiesz, jak miałem zespół I T właśnie na Ukrainie, to mój cały paszport był po prostu zapieprzony pieczątkami ukraińskimi, po prostu latałem tam jak głupi na okrągło, żeby im tłumaczyć, żeby jeść to ich sushi z topionym serkiem, które, które jedli, żeby śpiewać z nimi karaoke, które uwielbiali śpiewać, nie?
Po prostu znajdźmy jakiś sposób, żeby tam była ludzka twarz, bo tak jak mówię, zupełnie jest inaczej, jak gadamy z kimś, kogo, wiesz, twarzy nawet nie znamy, a zupełnie inaczej, jak wiemy, że ten ktoś nas zasłonił swoim ciałem, jak grał z nami w paintballa, nie? To jest zupełnie co innego.
Mhm. Czyli tak, mamy ten nasz teraz Horyzont Lunch, jest dwunasta szesnaście, jest z nami aktualnie kilkadziesiąt osób, potem nie wiadomo, ile osób obejrzy nagranie i możemy powiedzieć tak, kończymy za dziesięć minut i kto chce polepszyć komunikację, niech jeszcze żując ten lunch, co napisze maila na przykład do kogoś z biznesu z informacją, hej, czy możemy pogadać przez kwadrans? Bo mamy wspólny projekt i ja chcę się czymś podzielić.
Niech zadzwoni, niech zapuka, niech ten. Wiesz, trochę oczekujemy, że to kto... Wszyscy mamy taką pozycję, nie, no to jest, to oni powinni przyjść. To jest ich, ich projekt, my tutaj im robimy, jak oni chcą się do, z nami dogadać, to niech przyjdą. I jakby nawet ustalmy, że to jest słuszne. Jakby masz rację, drogi deweloperze, oni powinni przyjść, ale nie przychodzą. I teraz co? Jakby będziesz się trzymał, ty wiesz, ta, ta moja raj, racja jest najmojsza. No okej, masz rację, wygrałeś, ale może to ty jesteś tą pierwszą osobą, która jest w stanie opuścić tą gardę i powiedzieć, hej, pogadajmy, nie? No bo to zawsze można patrzeć na innych, że inni są idioci. M- może są. Ja tym, słyszycie mnie już od parunastu minut gadam. Absolutnie nie jestem w tym zespole, który mówi, no słuchajcie, wy tu w I T to się musicie dużo nauczyć, bo my tu wiemy, jak się komunikować, a wy to nie wiecie, więc ja wam teraz w pięciu punktach powiem, co powinniście robić inaczej. Nie. Ja po prostu mówię, że trzeba zacząć ze sobą rozmawiać, trzeba zacząć otwierać się na drugą stronę, trzeba ich słuchać i jak nie, nie robić tej, tego klasyczka, że jak ktoś mówi, to ja już zastanawiam się, jak mu odpowiedzieć, tylko naprawdę wziąć oddech i zastanowić się, okej, co on do mnie mówi, czy ja mogę znaleźć jakieś wspólne pole, czy mogę powiedzieć, aha, wiesz co, w gruncie rzeczy z tych dziesięciu rzeczy, które mówisz, to te dwie to mi się bardzo podobają, to zacznijmy tam. Zacznijmy od tego, że się zgadzamy, a nie od tego, że jest osiem rzeczy, które to są, są nie okej. I może dzisiaj skończymy na tym, że w trzech rzeczach się zgadzamy. Może za tydzień będziemy się zgadzać w czterech, może za miesiąc w pięciu. Ale zacznijmy to budować, bo wtedy mogą się zadziać super rzeczy. Jakby tak strasznie dużo energii między I T a biznesem, ale nie tylko, między sprzedażą a marketingiem, między finansami a legalem i tak dalej. Przepalamy na to, że się nie słuchamy, że ze sobą po prostu, że nie opuszczamy tej gardy, że tak chcemy za wszelką cenę w tym swoim silosie wygrać, jakby to była jakaś konkurencja. To jest bez sensu. No, musimy, musimy, jeśli mamy te dziesięć minut, to zastanówmy się, jak ja mogę zrobić pierwszy krok. Czy ja mogę pójść do kogoś i powiedzieć, Hej, wiesz co, nie jest mi do końca dobrze z naszą współpracą. Czy ty w ogóle jesteś gotowy na to, żeby ze mną o tym pogadać? No i oczywiście trafimy na jakiegoś idioty, który powie, nie, spieprzaj, weź się do roboty. Ale moim zdaniem w większości sytuacji wcale tak nie jest. Jeśli my pierwsi opuścimy gardę, pokażemy to miękkie podbrzusze, to ludzie wcale tak nie nawalają. Ludzie nawalają, jak my nawalamy. Jak po dwóch stronach jest walka, wtedy nawalamy. Ale jak ktoś do nas przychodzi i mówi, wiesz co, coś mi zgrzyta, coś jest nie tak, wydaje mi się, że my jako I T moglibyśmy robić tę robotę lepiej, czy chcesz o tym posłuchać, czego potrzebujemy, to moje doświadczenie jest takie, że ta druga strona chce słuchać.
Mamy teraz jeszcze dziesięć minut. Pochylmy się nad obawą Kasi, która pisze, że ma od razu ciary, jak tego słucha, bo obawia się ludzi, którzy tę gardę, o której mówisz, mają wysoko. Bo robota to robota, ja nie chcę nic głupiego w robocie robić, tylko pracować. I szczerze mówiąc, ja osobiście, jak chodziłem do normalnej roboty, ja chciałem zrobić swoje i iść do domu, nie? Więc jakby ktoś powiedział mi chodź, nie wiem, na PlayStation, to bym nie poszedł. Nigdy nie grałem na PlayStation w pracy, czy może raz, kiedyś, tam przez ponad dziesięć lat. Ale gdyby ktoś powiedział, że ej, chodź na chwilę pogadać, no to wtedy chętnie, nie?
No i teraz widzisz, ja nie mówię, słuchajcie, drodzy ludzie w technologii, ja tu mam sześć, sześć kroków, które musisz jeden po drugim zrobić. Jak nie PlayStation, to Xbox, a jak Xbox, to lunch, a jak nie lunch, to coś tam. Ja nie wiem, jakie są te kolejne kroki. Ja bardziej pokazuję, że w tym szaleństwie jest metoda, żeby się zacząć jakoś porozumiewać. Jak będziemy myśleć o sobie tylko i wyłącznie jako przeciwnikach, jako o, ci z I T. W ogóle co to jest za koncept, nie? Ja, ja, ja coś czasem na jakimś wykładzie mówię o, o moim zespole, a oni mówią, ale ten twój zespół technologiczny, czy ten twój zespół biznesowy? Ja mówię, co to jest? Co to jest w ogóle za podział? Mamy wszyscy jeden wspólny cel i chcemy dojechać do końca. Chcemy zrobić to razem. Razem się spotykamy, razem gadamy, mamy wspólne spotkania. I do tego musimy dążyć, żeby to był jeden zespół. To jest ta moja, wiesz, fiksacja na, na temat, żeby gadać o tym, że musi być jeden cel i on musi być wspólny dla całego zespołu, bo dopiero wtedy mamy zespół, który gra do jednej bramki. No jeśli I T ma jakiś cel, a ten ma jakiś cel, na przykład biznes, no to jak oni mogą w ogóle chcieć ze sobą gadać? No mówi, nie no, wy macie inny cel niż ja, to ja w ogóle to pieprzę, przyszedłem tu, żeby zrobić swoją robotę, gram na swój cel, nara, nie? Ale jak już mają wspólny cel, to może się zastanawiam, jak mogą to zrobić lepiej, nie? Więc ja słyszę, że, że ktoś może mieć ciary, nie? Ale znowu, no jeśli, wiesz, Maciek, ty przyszedłeś do roboty zrobić swój, swoją robotę i jest ci dobrze, no to ty nie musisz robić nic, nie? Ale rozumiem, że pytamy, Co ja mam zrobić, żeby poprawić tę komunikację, żeby poprawić to, jak mi jest w firmie? No to jeśli masz jakiś problem, no to chcesz coś zrobić. Moim zdaniem powinieneś zrobić właśnie to. Jakby dolepić twarz do osób, z którymi pracujesz.
Mi się wydaje, że bardzo ważne jest to, co mówiłeś wcześniej, że można mieć takie założenie, że to oni powinni przyjść, ale tak jak powiedziałeś, no dobra, ale nie przychodzą i co w tej sytuacji, co nie, żeby wziąć odpowiedzialność za to, że jak jest źle, to żeby spróbować zrobić coś samemu, a nie siedzieć i czekać trochę w roli takiej no, ofiary, jakkolwiek to nie brzmi.
No bo my wszyscy, my wszyscy i ludzie w technologii, żeby też nie było tak, że wam lukruję tak strasznie, ale w biznesie tak samo. No my wszyscy mamy taką chęć, wiesz, okopanie się na swojej pozycji i powiedzieć, o, my to zajebiście, my to tak się staramy, a oni to nie wiadomo, co tu robią, w ogóle nie wiadomo, po co tu są. No nie wiesz, co, nie, nie wiesz, co oni robią, bo ich nie słuchasz, nie, nie zaglądasz tam, nie rozmawiasz z nimi. Ale oni myślą o tobie tak samo, nie? Kiedyś miałem taki, takie spotkanie akurat z zupełnie inną funkcją, bo z prawnikami i oni przyszli do mnie i powiedzieli, a bo tamci to nic nie robią. Ja mówię, a jak myślisz, jak oni myślą o twoim dziale? Myślisz, że oni myślą, że ty robisz dużo? Oni nie mają pojęcia, co ty robisz. Tak samo jak ty nie masz pojęcia i to samo, co ty mi mówisz o nich, to oni mówią o tobie. I teraz przestań się zachować jak dziecko, które mówi, o tamci, tamci są źli, co ja mam zrobić, jak oni są tacy bez sensu? Zastanów się, co ty możesz zrobić. Jakbyśmy wszyscy się zastanowili w tej robocie, w tej firmie, co my możemy zrobić, to świat byłby naprawdę lepszy. I teraz, okej, zajebiście było, jakby to oni zrobili pierwsi, wiadomo, ale nie robią. To co, teraz się obrazisz na świat, będziesz siedzieć i będziesz pokazywać palcem? No ja mówię co innego. Ja mówię, zastanów się, jaki ty możesz zrobić mały krok, chociaż spróbuj. Przynajmniej będziesz widział, że spróbowałeś. Może nie wyjdzie, ale spróbuj. Jak tobie nie wyjdzie, to poproś kogoś innego. Pójdź do szefa, pokombinujcie.
Czyli Kasia komentuje dalej, pokazać wartość komunikacji i znaleźć raczej sposób szyty na miarę, żeby nawet osoby z natury tak cyniczne mogły się rozwinąć w komunikacji, jeśli jest taka potrzeba. Myślę, że można spróbować. W sumie jak ktoś tego nie robił, to faktycznie to może być trudne, co nie? I nawet,
No jasne, że to może być.
nawet jeśli to może wyglądać nieco nienaturalnie, to można spróbować według mnie wykorzystać te narzędzie, które mamy, czyli wrzucić w czata informację, chcę napisać do osoby o takim i takim stanowisku, chcę przekazać to i to, zaproponować spotkanie, weź mi napisz nieformalną wiadomość czy coś takiego. Jak sądzisz?
Nie, no jasne, ze, ze wszystkich tych narzędzi możemy mm, korzystać jak najbardziej, też z nich korzystam, nie? Pewnie akurat nie w tej sytuacji, bo to jest akurat dla mnie dosyć naturalne, ale jeśli czujesz, że dla ciebie to nie jest naturalne, albo to jest dla ciebie nowe, no to się wspieraj różnymi narzędziami, no. Naprawdę warto, no. Warto spróbować, no. A zresztą wiesz, no jakby co znaczy warto spróbować? Zawsze warto spróbować, najwyżej ci się nie uda, no ale przynajmniej będziesz widział, że spróbowałeś, no.
I będziesz w tym samym miejscu, w którym jesteś, po prostu nic się nie zmieni.
No.
Piotr fajnie komentuje, że kultura wyjścia przed szereg powinna być nagradzana. Zgadzam się z tym, bo ludzie z reguły mają problem z odpowiedzialnością. Właśnie, o odpowiedzialności też rozmawialiśmy. Dlatego lider powinien być takim zapalnikiem. Napisz do biznesu, jak jest problem.
Myślę, że jak
No tak, o tym też, te, też mamy dużo fajnych takich scenek, które pokazują, jak to robić w, w horyzoncie lidera, nie? Czyli nie, czyli jak próbować, jak starać się, jak wychodzić przed szereg.
Rafał pyta, czy według Was możliwe jest utrzymanie zdrowych relacji z biznesem tylko poprzez kontakt online? Rafał ma sytuację, w której firma kompletnie blokuje jakiekolwiek integracje na żywo.
Jest możliwe. Czy, czy jest trudniejsze? Jest trudniejsze. Tak jak mówię, no jak jednak pójdziesz z kimś, wypijesz piwo, to jest y, inaczej. No. Zawsze można to piwo zrobić przez, y, przez y, Zooma i to też działa. No, też miałem takie zespoły, które, które po prostu piły piwo przez, przez gadały ze sobą przez, y, przez Zooma. Czy bym wolał pójść do knajpy? No wolałbym, no ale nie zawsze jest to możliwe. I teraz jest pytanie, możemy sobie budować jakieś wyobrażenia, co byśmy chcieli zrobić, ale na koniec dnia ważne jest to, co jest możliwe. No to zróbmy chociaż tyle, ile jest możliwe. Też nie, nie, nie chcę odpowiadać na zasadzie nie, to głupota, to nie ma znaczenia, bo to ma znaczenie, ale też przestrzegam przed tym, żeby mówić, no ja bym chciał bardzo, ale mój, mój zarząd blokuje. No, no to blokuje, no to znajdź jakiś inny sposób, wymyśl coś, no, bo inaczej będziesz przez dwa lata siedział i narzekał, że twój zarząd blokuje. No jakby nie mówię, że tak robisz, nie? Ale żeby po prostu znaleźć sposób mimo ograniczeń. No to każdy potrafi znaleźć rozwiązanie, jak, jak jest dobrze. No, chodzi o to, żeby znaleźć rozwiązanie, jak coś nie działa.
I w Horyzoncie też trochę mówicie z Kubą o integracji zespołów remote. Znaczy w sumie, wiecie, tak naprawdę to pandemia doskonale pokazała, co nie, że online da się naprawdę wszystko <laughs> i że naprawdę wtedy jest po prostu trudniej.
Tak.
Ja sam poszedłem na studia psychologiczne i zrezygnowałem po jednym dniu, bo online to było dla mnie bez sensu. Ale dużo bardzo online też się dało, dużo z tego zostało. Dla mnie osobiście za dużo, chociaż ja jestem bardziej człowiekiem online. Kasia mówi, że nawiązuje do komentarzy, które były w, w poprzednich live'ach, że ktoś nienawidzi piwa po pracy, ja na przykład, i że to bez sensu. Nie mówiłem, że bez, ja na przykład, że nie, że bez sensu, tylko wolałem, żeby po pracy nikt mi nie zawracał gitary z pracy po prostu.
No to trzeba wykorzystać czas w pracy. No przecież ja nie mówię, że teraz chodzi o to, żebyś ty to robił koniecznie po pracy, no. Ale warto, nie wiem, pojechać do siebie i dwa dni razem popracować, no. Chociaż w biurko w biurko. Zobaczyć, że ta osoba też siedzi i robi. No to to już zmienia perspektywę, nie? Że widzi, że ta osoba naprawdę robi.
To, co powiedziałeś w sumie, żeby że jak zaproponować jakieś spotkanie czy, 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 czy jakąś rozmowę, to nawet powiedzieć na początku, czy możemy się spotkać na piętnaście minut, tak jak zasugerowałeś kwadrans temu, czyli te piętnaście, piętnaście minut temu, żeby też ktoś nie czuł, że nagle musi rzucić wszystko i cały dzień poświęcić komuś, kogo może nawet nie zna, co nie? Tylko to mi się wydaje, że to może być taki mały kroczek, który może spowodować bardzo fajne akcje.
reakcje.
Chodzi o to, żeby znaleźć sposób na to, żeby nie, nie czekać, aż ktoś obniży gardę, tylko obniżyć samemu. Ja mam w jednym projekcie partnerkę biznesową, czasami się pożremy. Ja wtedy siadam i piszę do niej list, ale nie piszę do niej list na zasadzie słuchaj, bo ty nic nie rozumiesz, to ja mam rację. Tylko piszę zaczynając od słów, słuchaj, naprawdę mi zależy na tobie, zależy mi na tej relacji, zależy mi na tym, co robimy razem. Jeśli coś spieprzyłem, to przepraszam. Chcę ci opowiedzieć, jak to wygląda z mojej strony. Przeczytaj, spotkajmy się i spróbujmy o tym pogadać. I to zawsze łagodzi obyczaje. No to jest, to jest po prostu o tym, żeby ktoś nie czuł się zagrożony. Jeśli ktoś się czuje w pracy zagrożony, to niezależnie od tego, co ty zrobisz, będzie się czuł zagrożony. Dopiero, i to jest właśnie wyjątek od tego, co powiedziałem przed chwilą, jeśli powiesz wprost, słuchaj, może mi nie wychodzi, ale chciałbym to i to. To jest kierunek.
Ładne zdanie na zakończenie naszego dzisiejszego spotkania.
Ładne.
Dzięki Marcin, dzięki Wam, że byliście tu dzisiaj z nami.
Ja bardzo dziękuję.
Zapraszamy na kolejne spotkania jutro, pojutrze, po pojutrze i po po pojutrze w samo południe o dwunastej od poniedziałku do piątku. Niezdecydowanych zapraszamy też na horyzont lidera kropka p l, oczywiście, w którym znajdziecie bardzo dużo wszelakich informacji na tematy związane z soft skillami, szczególnie w branży I T. Dzięki i tak, ja mówię do jutra, Marcin mówi do pojutrze, bo jutro jesteśmy z Kubą.
czternaście tygodni.
Na razie.
Do zobaczenia. Cześć. Trzymajcie się.
Cześć.